Wiatrowski z tej strony. Dzisiaj opowiem pokrótce, jak w sposób optymalny zrobić trening bicepsa, dwugłowego ramienia. Na samym początku powiem, że każda osoba jest indywidualnością i każdy powinien dopasować trening do swoich możliwości fizycznych i psychicznych. Jednak aby dopasować ten trening, musimy sięgnąć do anatomii. Tutaj na załączonym obrazku macie poszeregowane dane grupy mięśniowe z wyszczególnieniem, ile włókien czerwonych i włókien białych ma dana grupa mięśniowa. Tutaj bierzemy na tapetę akurat dwugłowy ramienia, biceps. Tutaj proporcja jest po 50%, czyli zarówno 50 około, oczywiście, bo to jest każda osoba ma różną pulę genów i różnie ta ilość włókien czerwonych się wykształciła w naszym ciele. Jednak osoby zdeterminowane pod kątem czerwonych włókien mają łatwiej w tym względzie, że osoby z przewagą włókien czerwonych łatwiej budują masę mięśniową, a osoby, które mają przewagę włókien białych, są bardziej predysponowane do uprawiania chociażby sportów długodystansowych, biegi, maratony, tego typu rzeczy. Jeżeli chodzi o trening, przede wszystkim musimy skoncentrować się na technice. Biceps jest takim aktonem mięśniowym. Oczywiście każdy inny mięsień też musi być traktowany bardzo restrykcyjnie, jeżeli chodzi o technikę. Biceps powinien być robiony w pełnym zakresie ruchu, czyli jeżeli nam zależy na rozbudowie tego mięśnia, robimy go w pełnym zakresie ruchu do momentu, aż poczujemy rozciągnięcie i ściągamy do maksymalnego zablokowania w stawie łokciowym. Teraz można posegregować ćwiczenie bicepsa na trzy warianty. Możemy robić w wariancie koncentrycznym, ekscentrycznym i koncentryczno-izometryczno-ekscentrycznym, czyli ruch koncentryczny to jest ten ruch, który ściągamy do brody pięść, bardzo pomalutku ściągamy, stosunkowo szybko odkładamy. To jest ruch koncentryczny, mięśnie się koncentrują, spinają i wtedy w wariancie koncentrycznym ten mięsień angażuje troszkę mocniej głowę zewnętrzną. Jeżeli chodzi o wariant ekscentryczny, czyli to jest bardzo pomalutku ciężar odkładamy, dynamicznie staramy się go przyciągnąć. Teraz to jest ruch ekscentryczny, czyli wolno, dynamicznie przyciągamy. Kolejny wariant to jest ruch koncentryczno, przytrzymanie izometryczno, ekscentryczny, czyli koncentrujemy, izometria i ekscentryka, odkładamy, rozciągamy mięśnie. Jeżeli chodzi o ciężar, musimy zaatakować mięsień dwugłowy zarówno pod kątem dużego ciężaru, jak i małego, czyli jeżeli chodzi o przeprowadzenie treningu bicepsa, mamy dowolność. Musimy zrobić przykładowo 4 serie, z czego 4 ćwiczenia, z czego 2 ćwiczenia robimy w wariancie na włókna czerwone, czyli z dużym obciążeniem, 2 z małym. I teraz my oczywiście, ja osobiście robię trening bicepsa, głowę krótką i długą na jednym treningu. Są różne szkoły, ale ja osobiście, jak widać, skutkuje pozytywnie ten trening.